Fizyk i popularyzator szeroko pojętej nauki doktor Tomasz Rożek przybył do Wielunia na zaproszenie dyrekcji i młodzieży pierwszego L O. Bezpośredni powód tegoż spotkania to pokłosie sprzeciwu wobec kontrowersyjnej gali M M A, jaki wyraził samorząd uczniowski pierwszego liceum ogólnokształcącego, który wystosował w tej sprawie do burmistrza Wielunia oficjalny protest. O samej gali, jak wiemy, bardzo głośno zrobiło się nie tylko w samym Wieluniu, sprawa zaistniała także w ogólnokrajowej świadomości.
Mamy tutaj do czynienia z młodzieżą, z nauczycielami oraz zaproszonymi gośćmi na to spotkanie. Mamy tu młodzież z wszystkich szkół wieluńskich, ze szkół podstawowych, jak również ze szkół ponadpodstawowych.
Doktor Tomasz Rożek od wielu lat istnieje w mediach ogólnopolskich, gdzie podejmuje naukowe tematy. W T V P prowadził popularny program Sonda, znany jest także z anteny publicznego radia, a obecnie związany jest z internetowym radiem trzysta pięćdziesiąt siedem, które założyli byli dziennikarze radiowej Trójki.
Pan doktor Tomasz Rożek ukończył fizykę i dziennikarstwo na Uniwersytecie Śląskim. W dwa tysiące szóstym roku uzyskał stopień doktora nauk fizycznych o specjalności fizyka jądrowa na Wydziale Matematyki, Fizyki i Chemii Uniwersytetu Śląskiego na podstawie pracy pod tytułem Badanie przyprogowej produkcji hiperonów w oddziaływaniach protonów z protonami w C O S Y jedenaście. Nad doktoratem pracował w Instytucie Forschungszentrum w Jülich. Jest współzałożycielem Stowarzyszenia Dziennikarzy Naukowych naukowi kropka p l i pomysłodawcą oraz współzałożycielem Stowarzyszenia Śląska Kawiarnia Naukowa.
W Wieluniu do szkolnej młodzieży doktor Tomasz Rożek wygłosił wykład o sztucznej inteligencji oraz jej zastosowaniu w medycynie, edukacji czy ogólnie pojętym bezpieczeństwie publicznym.
Sztuczna, czyli jaka? Tak sobie to zatytułowałem, bo nie dlatego, że znam odpowiedź na to pytanie, tylko właśnie dlatego, że nie znam odpowiedzi na to pytanie i nie znam nikogo, kto by to, kto by znał taką odpowiedź. Znaczy, co to znaczy sztuczna inteligencja? My dosyć często spotykamy się z tym stwierdzeniem i mm, ono zresztą bardzo często jest też nadużywane tak P R-owo. Mówimy na przykład, że ma jakiś materiał, tak, że kurtka jest uszyta z inteligentnego materiału. Albo że narty są zbudowane z inteligentnych jakichś komponentów, dzięki którym mają jakieś dużo lepsze na przykład parametry. Ale co to znaczy sztuczna inteligencja? To jest coś, o czym em, chciałbym z wami porozmawiać, czy trochę wam o tym opowiedzieć, a może wspólnie znajdziemy odpowiedź. Czym jest inteligencja? To jest troszeczkę tak jak z czasem. Każdy wie, co to jest czas, do momentu, w którym nie musi o tym opowiedzieć. Dokładnie tak samo jest z inteligencją. Jak zaczynamy myśleć na temat inteligencji, to wydaje mi się, że przychodzą nam do głowy przeróżne, przeróżne określenia, stwierdzenia, no, odnośnie osoby, która jest inteligentna, zachowań inteligentnych. Słyszymy co jakiś czas, no weź się zachowuj trochę bardziej inteligentnie. Więc generalnie mamy jakiś zasób słów, które z tą inteligencją nam się wiążą.
Ale gdyby teraz spróbować odpowiedzieć, no dobrze, to co to jest inteligencja? To mamy z tym duży kłopot. Z całą pewnością inteligencja to jest umiejętność analizowania informacji. Z całą pewnością inteligencja to jest zdolność do adaptacji. Co to znaczy do adaptacji? Do takiego zachowania się, jakie w danym momencie jest najwłaściwsze. Do takiego zachowania, jakie w danym momencie jest najbardziej, mm, nie wiem, sprawcze, najbardziej takie, dzięki któremu osiągniemy cel. Z całą pewnością inteligencja wiąże się z umiejętnością uczenia się, z umiejętnością znajdowania się w sytuacjach, w których nigdy wcześniej nie byliśmy.
Spotkanie zakończyło się pytaniami szkolnej młodzieży do prelegenta wykładu oraz wspólną wymianą zdań. Warto zauważyć, że wzięła w nim udział nie tylko młodzież z pierwszego liceum, ale też innych wieluńskich szkół. Dłuższa z niego relacja. Do zobaczenia w Shortpressie.